Krzysztof Gasparski, komunikat jagodowy, czwarty bodajże, dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nic wiele tak naprawdę na tych naszych jagodnikach nam nie będzie dokuczać, z uwagi na to, że spadki temperatur są. Co najwyżej spadki temperatur będą nam e, powodować, że powieki nam się nie zamkną wieczorem. Co możemy zrobić? Możemy dać saletrę potasową, możemy dać improver, możemy to troszeczkę podstymulować, żeby stężenie soków komórkowych zmienić, żeby w ten sposób wpłynąć na ich mrozoodporność. Możemy zastosować także nawozy cynkowe albo cynkowo-borowe przy okazji. To też jest dobre wyjście na początek. Oczywiście to wszystko może nas uchronić albo poprawić mrozoodporność czy odporność na przymrozki, tylko pod warunkiem, że mówimy o tych przymrozkach dwa, trzy, cztery stopnie i w zależności od tego, jak one długo będą trwały i z jakimi przeciągami, wiatrami będziemy mieć do czynienia. Czym większe wiatry, to oczywiście skutki przemrożeń, uszkodzeń mrozowych będą większe. Jeżeli mówimy o saletrze, o saletrze potasowej, takim stężeniem bezpiecznym na ten moment to jest jeden procent, czyli na każde czterysta litrów wody mamy cztery kilogramy, także łatwo sobie to yy, przeliczać. To jest taka dawka, powiedzmy, hektarowa, pięć na pięćset i tak dalej. Jeżeli chodzi o improver, przed przymrozkiem zachęcam do tego, żeby stosować pół litra na hektar. Po przymrozkach te dawki regeneracyjnie powinny być większe. Litr na hektar i to najlepiej jeszcze ze dwa razy pod rząd. Natomiast pamiętajmy, to może nie być ostatni przymrozek, ten, którego się spodziewamy w tym tygodniu, więc szanujmy też ten improver, żeby ten limit tak zwany trzech litrów w sezonie nam się tutaj sprawdził. Przy dużych przymrozkach będziemy mogli się ratować regulatorami wzrostu, gibereliną jeszcze. No ale na ten moment wydaje mi się, że zdecydowanie ten improver i saletra potasowa i nawozy cynkowo-borowe, e, Prohorti Z N plus B, czy, czy Fertilizer, e, Axis, czy Fertilizer, e, także Leos powinny tutaj załatwić sprawę. Jeszcze mamy jedną rzecz. Możemy trochę podstymulować truskawkę produktem N H C A Delta i o tym Szymon Kamiński w kilku słowach.
Dzień dobry, nazywam się Szymon Kamiński i od pięciu lat pracuję w firmie Bio Agris.
Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć parę słów o produkcie N H C A Delta. N H C A Delta jest to nawóz azotowy. W jego składzie jest również wapń. Wapń jest do tego, aby był, była utrzymywana stabilność preparatu. Preparat Delta jest to najszybciej dostępna w tym momencie forma azotu w rynku sadowniczym, ale również w innych rynkach warzywniczych czy, czy w rynkach rolnych. W roślinach, które już miały szansę przezimować, mówimy tutaj o truskawce, trzeba zastosować ten preparat wraz z ruszeniem wegetacji. Czyli roślina pobudzamy do wzrostu po, po zimie. Wtedy stosujemy dawkę pięciu litrów na hektar.
Wracając jeszcze do Improvera, żeby nie było tylko to, co ja powiedziałem, to też postanowiliśmy zaprosić do wypowiedzi dzisiaj kolejnego gościa, Artur Klejna z firmy BIO-GEN.
Improver, stymulator biologiczny roślin, przede wszystkim stosujemy do poprawy plonowania oraz też zabezpieczenia roślin przed niekorzystnymi warunkami stresowymi. Dzięki niemu możemy uzyskać wysokie plony roślin, zarówno w sadach, jak i również w uprawach polowych i też możemy zabezpieczyć przed niektórymi warunkami stresowymi. W uprawach jagodowych zalecamy prepara- stosowanie preparatu Improver w ilości od zero przecinek pięć do jednego litra na hektar rozpuszczonego w, do pięciuset litrów wody. I stosujemy go w warunkach przede wszystkim wieczornych. Wysoka wilgotność, wtedy kiedy nie mamy zbyt dużego nasilenia słońca ze względu na ograniczenie parowania wody. Zaleca się częstsze stosowanie preparatu w mniejszych dawkach.
Jeżeli chodzi o choroby, bym powiedział nic wiele. Produkty siarkowe, produkty miedziowe na tym etapie są w zupełności wystarczające. Dosyć szerokie spektrum ochrony, tak bakteryjnej, jak i grzybowej. Miedź z siarką można mieszać w mieszaninie zbiornikowej, sprawdza się to, nie działa fitotoksycznie, póki nam nic nie kwitnie. Jest to naprawdę godne polecenia rozwiązanie na właśnie ten okres. I teraz jeszcze zostały pokrótce szkodniki. One też przestały być aktywne. Jeżeli mówimy o wieczorach zimnych, o przymrozkowych, to zdecydowanie ich nie będziecie widywać. Natomiast jeżeli w tym tygodniu po przymrozkach nastaną ciepłe dni, to w południe możecie zaobserwować dużą aktywność szkodników, wielkopąkowca także porzeczkowego. Obiecałem, że nagram jakiś film, ale się ochłodziło i, i nie widać tego wielkopąkowca chodzącego po liściach. Natomiast jak kroiłem Pąki też okazuje się, że zasiedlenie pąków było już zdecydowanie mniejsze, czyli one z tych pąków zaczęły się wydostawać i wychodzić. To by się pokrywało z tymi zaleceniami, że zwalczając wielkopąkowca przed kwitnieniem, w pełni kwitnienia i po kwitnieniu takie zabiegi powinno się wykonywać. I tutaj polecam rozwiązanie takie, można powiedzieć, całkiem przyjazne ekologom, z uwagi na to, że Siltag nie robi pozostałości, nie, nie uszkadza owadów pożytecznych typu nie dokucza pszczołom czy, czy większym owadom. Uszkadza jedynie owady, nie tylko owady, ale także akarina, całą grupę tych pajączków, tych niewielkich. Mówimy też tutaj o walce z wciornastkami. I o tym w kilku słowach doktor Wojciech Wieczorek z firmy I C B Pharma.
Proszę Państwa, w przypadku porzeczki czarnej Siltag znajduje również szerokie zastosowanie do zwalczania kilku bardzo uciążliwych szkodników tego gatunku. Wczesną wiosną preparat możemy użyć do zwalczania wielkopąkowca porzeczkowego. Tutaj należy wziąć pod uwagę to, że w przypadku zwalczania tego szkodnika nie wystarczy jeden zabieg. Należy wykonywać cykl zabiegów przed kwitnieniem, w trakcie kwitnienia i nawet tuż po kwitnieniu, żeby skutecznie zwalczyć szkodnika. Czyli preparaty generalnie stosujemy w okresie migracji wielkopąkowca. I do cyklu zabiegów wykonywanych przeciwko temu szkodnikowi możemy z powodzeniem zastosować Siltag już wczesną wiosną w okresie przedkwitnienia i potem możemy kontynuować zabiegi. Przy czym niekoniecznie wykonujemy wszystkie zabiegi preparatem Siltag, możemy go mieszać, kombinować z innymi preparatami bądź stosować go w rotacji z preparatami chemicznymi. Badania pokazują, że różne strategie zwalczania wielkopąkowca porzeczkowego, w których użyto do jednego bądź dwóch zabiegów preparatu Siltag, dają bardzo wysoką skuteczność na poziomie nawet przeszło osiemdziesiąt procent. W trakcie sezonu wegetacyjnego Siltag znajduje szerokie zastosowanie do zwalczania przędziorków. Badania, a także obserwacje prowadzone w terenie pokazują, że preparat naprawdę bardzo skutecznie zwalcza przędziorka chmielowca na porzeczce. I tutaj również zwrócę uwagę na ważny aspekt zwalczania tego szkodnika, czyli i preparatu Siltag, czyli możliwość użycia preparatu do zwalczania przędziorka na krótko przed zbiorami, bez obawy o pozostałości.
No i na dzisiaj chyba tylko tyle. Jak się ociepli, to zdecydowanie przyspieszymy. Dziękuję.